Uwaga, trzy, dwa, jeden. Tu, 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 tu. Siema, dzień następny. Zaraz kawa, śniadanie i jedziemy w trasę. Dzisiaj zwiedzamy całe tutaj wszystko. Słuchajcie, zrobię wam jeszcze dzisiaj z rana e, ładny room tour. Em, tutaj mamy taki, jakby to powiedzieć, przedsionek. Pokój mamy dość duży, bungalow, dlatego że jest on trzyosobowy. E, mieliśmy łóżko, ale materac, mega twardy materac, bardzo twardy. Mamy lodówkę, najważniejsze, wczoraj była wyłączona, więc zanim nam się schłodziła, trochę to potrwało. Ale jest prąd, jest, jest prąd, jest klimatyzacja. Mamy dość dużą łazienkę, zaraz wam pokażę, ale najpiękniejszy widok jest tutaj. Mamy balkon, z którego wczoraj trochę popracowaliśmy. Zrobiliśmy trzy odcinki z bardzo ładnym widokiem. Z rana słońce wschodzi z tamtej strony, jest troszeczkę mgliście, co mogliście zobaczyć na wcześniejszym nagraniu. I łazienka fajnie zrobiona z kamienia. Jest ciepła woda, to co jest potrzebne, najważniejsze. I cena za ten bungalow to jest pięćset batów za noc. Trochę się targowaliśmy. E, chcieli nam dać mniejszy bungalow, tutaj ten obok, ale nie było tego balkonu, a cena była tylko sześć złotych taniej na nocy, więc postanowiliśmy, że weźmiemy ten droższy, żeby można było sobie wieczorem pochillować. A my za chwilę wyruszamy na objazdówkę dookoła miasta. Na pewno dzisiaj zaliczamy e, bambusowy most na polach ryżowych. Tam jest jakaś ponoć mała świątynia. Na zachód słońca chcemy pojechać na świątynię, która znajduje się tutaj nad miastem. Być może odwiedzimy też wioskę z długimi szyjami, ale zobaczymy jeszcze, jak to tam wszystko wygląda. Zajedziemy na miejsce, zobaczymy, ponoć było tam po covidzie, niczego tam nie było, w sensie no wiadomo, było to wszystko pozamykane, oni żyją tylko i wyłącznie z turystyki. Night Market widzieliście wczoraj. Zobaczymy jeszcze, na co starczy nam czasu, więc do zobaczenia następnego punktu. Siema! Siema! Dotarliśmy właśnie na most bambusowy, który jest położony pomiędzy małą miejscowością blisko MaeHongSon a świątynią, która znajduje się tam na wzgórzu.
Jeżeli chodzi o sam ten most, bardzo podobna atrakcja jest w Pai, ale dużo bardziej turystyczna. Jak widać, jesteśmy tutaj tylko my i jeszcze jedna para turystów. Nikogo więcej na razie nie widać. Jest już mega gorąco, jest pół do dziesiątej. Sama atrakcja znajduje się około dziesięć minut od miasta, więc dość blisko. Jak widać, ryż już dość mocno dojrzewa, niedługo będzie pewnie ścinany, bo to jest taki okres między początkiem a końcem listopada, kiedy jest zbierany, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć to, co my dzisiaj, warto się tutaj wybrać właśnie w okolicach październik, listopad. No i idziemy się przejść na świątynię, e, zobaczymy, co ciekawego tam jest. Pewnie posągi Buddy i nic więcej. Ale warto sobie pozwiedzać. Mamy dzisiaj trochę wolnego czasu, więc lecimy dalej. Wbijamy już do góry. Parę schodów przed nami. Ale jest niesamowicie gorąco, słuchajcie. Trzeba brać też poprawkę na to, że jesteśmy jednak na dwóch tysiącach metrów. Na kanionie, który wczoraj mijaliśmy, widzieliście, że pijemy kawę, było tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Huh. Nie do końca wiemy, o co w tym chodzi, ale słyszeliśmy tutaj też przewodnika z niemiecką wycieczką, że ci mnisi, ja nie, nie zrozumiałem, czy oni codziennie to robią, czy to jest jakieś konkretne święto, gdzie ludzie przyjeżdżają tutaj i ci mnisi wszyscy tutaj się spotykają, wychodzą na ten most i zbierają dary od ludzi. Wygląda mi na to, że raczej jest to jakiś specjalny dzień, bo oni codziennie by rano raczej tutaj nie wychodzili, ale jest to możliwe. Więc pewnie to jest dość święte miejsce dla nich, dla Tajów. Być może modlą się tutaj i przynoszą dary, żeby ich plony były wysokie. Ciekawe, ale bardzo ładne zdjęcia.
Więc oceniając to miejsce, bardzo, a nawet bardzo, bardzo warto tutaj przyjechać. Ze względu, że ta świątynia jest naprawdę ładna. Patrzcie, czapla leci. Piękne to jest. Tylko wiadomo, że tarasy ryżowe tutaj w tej Tajlandii wyglądają trochę inaczej. Nawet nie można tego nazwać tarasem, to są po prostu pola ryżowe. Tutaj wszędzie jest doprowadzona woda, ryż stoi w wodzie. Ale liczymy, że w Wietnamie zobaczymy prawdziwe tarasy ryżowe, takie wiecie, góra, dół, góra, dół. Coś podobnego jak w Doi Inthanon na górach, ale w dużo większej wersji. Bardzo fajną rzeczą, którą można zrobić w MaeHongSon, jest odwiedzenie porannego marketu. Można kupić tutaj mnóstwo tradycyjnych rzeczy. My na przykład wczoraj kupiliśmy sobie takie te kadzidełka, o takie, tylko mniejszą paczkę za pięć batów i palimy je na komary. Oni je ogólnie palą na Buddę, a my je palimy, żeby nie było komarów. I to działa. Szybko się wypalają, ale są tanie. Patrzcie, jakie dziwne rybki. Papaje? Szukamy papai. I szukamy jeszcze miejsca, gdzie możemy sobie zjeść e, oczywiście pad thaia. Dzisiaj na szejka wybraliśmy papaję. Fajnie, że jest każda opisana, jaką ma cenę. Pomelo standardowo po czterdzieści, ta jest za dwadzieścia, więc bierzemy. Zawsze mamy problem znaleźć e, jakąś knajpę właśnie na obiad. Szukamy czegoś wykwintnego. Ja sobie zamówiłem jakąś zieleninę, kale smażone z wieprzowiną. I do tego kawa, ale kawa jest tak słodka, jakby to była tona cukru. Jest woda z lodem, popijamy i czekamy jeszcze na drugie danie. Sylwia dostała jednak smażony ryż, a nie smażony makaron. Kurczę, wygląda lepiej od mojego. Hmm.
Okej, dojeżdżamy już do wioski, gdzie kobiety noszą na szyi te złote obręcze. Jeszcze zobaczymy, czy uda nam się wejść i jak to tam wszystko wygląda.
Słuchajcie, jesteśmy już przy rzece, którą trzeba przekroczyć łódką, żeby dotrzeć do tej wioski tak zwanych długich szyi. Na razie po tej stronie nikogo nie widać.
Na pewno czytaliśmy w internecie, że przejście jakby przez tą rzekę, ale ej, prąd jest duży. Przepłynięcie przez tą rzekę to jest dwadzieścia batów za osobę.
A tutaj...
Jest napisane tutaj. The boat twenty per, per person. Już ktoś po nas idzie, bo też chyba ktoś wraca. Albo jak oni przypłyną, to jeszcze spytamy, ile trzeba zapłacić po drugiej stronie, dlatego że oni robią to w ten sposób. Tutaj kasują was niby tylko dwadzieścia, to jest chyba łazienka. Kasują was tylko dwadzieścia batów za przepłynięcie przez rzekę. Eee, nie wiemy, czy w jedną stronę, czy w dwie. I później na miejscu się okazuje, że trzeba zapłacić jeszcze dwieście batów za to, żeby można było wejść e, do wioski.
Ale w dwie strony dwadzieścia się płaci. <laughs>
No, wysiadali tutaj turyści e, z Singapuru, ale rozmawiają po tajsku, więc płacili tylko po dwadzieścia za przekroczenie rzeki w jedną stronę i w drugą dwadzieścia, a my niestety musieliśmy zapłacić pełną kwotę. Nie dostaliśmy żadnego biletu. Więc tak, jak wygląda sytuacja w tej wiosce? No, wiele źródeł mówi jakby no wiele różnych rzeczy, ale najczęściej powtarzającą się historią jest to, że ci ludzie to jest ogólnie plemię birmańskie i oni tutaj będąc w Tajlandii, wiele, wielu z nich, albo może i wszyscy, nie mają e, żadnych dokumentów uprawniających ich do poruszania się po Tajlandii. Jakby rząd nie daje im e, jakby paszportu czy dowodów osobistych, jakichś takich dokumentów uprawniających ich po prostu do poruszania się i oni nie mogą opuścić tej wioski. Głównie te kobiety są tak trochę traktowane jak zwierzęta w zoo. Siedzą, proszą, żeby obok nich usiąść, sprzedają swoje rzeczy, które ogólnie można kupić na całej północy, więc to są prawdopodobnie rzeczy przywiezione tutaj. Nie widzieliśmy nikogo pracującego na razie. Okej, muszę cofnąć to, co mówiłem, że nic tutaj nie robią. No są takie bardzo proste urządzenia do tkania i te wszystkie mm, szaliki prawdopodobnie są zrobione przez nich. Mają w tej wiosce też, jest przynajmniej na mapie oznaczony szpital i jest też szkoła, w której się właśnie znajdujemy.
Szkoła i opakowanie po szlugach. Ogólnie możemy wyróżnić cztery plemiona Karen. Są to Karen długie szyje. Tak wyglądają. Są też plemiona Karen z dużymi uszami i panie noszą takie jak na zdjęciu tutaj kolczyki. Pakajor or White Karen, dlatego że kobiety, które nigdy nie wzięły jeszcze ślubu, noszą takie białe sukienki. Dlatego są nazywane White Karen, ponieważ noszą je białe. I em, tak zwane Red Karen, czyli kobiety, które w zasadzie w Tajlandii nie występują, te plemię nie występuje tutaj, tylko w, po stronie Birmy, czyli Myanmaru. E, no i one tam zamieszkują ogólnie, po prostu chodzą ubrane na czerwono i to oznacza, że są właśnie z tego plemienia. Współczujesz?
No co, tu nic nie ma. Muszą siedzieć pozamykani, nie mogą stąd wyjechać, nic się nie dzieje. Co, co oni tu robią? Nic.
No. Smutne mają takie życie, niczego nie zobaczą, nigdzie nie mogą wyjechać, nie mogą niczym, niczego w swoim życiu zmienić, bo no z, z racji, że urodziły się właśnie w tym plemieniu, no powoduje, że mają stracone życie, prawda? A teraz to jest takie wszystko zrobione właśnie pod turystów. No i my niestety przyłożyliśmy cegiełkę do tego, że one tak tutaj mają. Dlatego idziemy zobaczyć jeszcze, chyba tutaj jest szkoła i się aktualnie tutaj uczą. Widać ich w mundurkach.
Co ty widzisz?
Mają siedzieć po prostu i nic nie robić.
No to jak ty na Dzisiaj w drodze powrotnej z wioski Długich Szyi znaleź- trafiliśmy na plantację bakłażanów. Pierwszy raz widzimy. O, tak wyglądają.
Wracamy właśnie z Parku Narodowego Mae Sa Kut. Wracamy z niego dlatego, że nie przejdziemy dzisiaj, dzisiaj tej trasy, ponieważ jest to około pięć kilometrów i jest tam podane, że jest to około dwie i pół godziny e, trasy, a jest już godzina piętnasta i my chcemy dzisiaj zajechać na zachód słońca na świątynię. Więc zawijamy się teraz w stronę hotelu, a po drodze chcemy jeszcze zobaczyć, znaleźliśmy walki kogutów.
Dojeżdżamy do miejsca, na którym mapa pokazuje, że są walki kogutów. No ale wygląda na to, że chyba jest zamknięte. O, są tylko psy.
Łukasz, boję się. Oj, cicho! Biegnie za mną. O, mamy do, cockfighting, chyba raczej dogfighting. U- uciekaliśmy przed, psa, przed zgrają psów, chciały nas zeżer, pogryźć, a kogutów nie było.
<laughs> A czy się była ta arena? Pan nam wcześniej machał, nie jedźcie, nie jedźcie, ale my mu pokazaliśmy, że chicken, chicken, on dobrze, że chicken, chicken. No i tak pojechaliśmy, że mało nas nie pogryzły trzy labradory.
<laughs> Patrzcie, jaka tu jest ekologia. A my nie możemy palić za mokrym drewnem. Plastik się elegancko pali. I fajne jest to, że prawie na każdych światłach jest licznik.
<clears throat> Przyjechaliśmy jeszcze do centrum. Okazuje się, że przy tym jeziorze dzisiaj też jest market. Może jest codziennie. Jutro już tego nie sprawdzimy, bo wyjeżdżamy stąd w stronę Pai. Ale wbiliśmy jeszcze na świątynię. Chcieliśmy ją zobaczyć za dnia. Później ją zobaczymy jeszcze wieczorem. A za chwilę stąd jedziemy na najwyższy punkt w tej miejscowości. Szczerze, ta świątynia wyglądała pięknie wczoraj. Oświetlona. W ciągu dnia jest po prostu świątynią. Nic specjalnego. A my chcemy pojechać tam do góry. Dotarliśmy na samą górę. Świątynia nazywa się Wat Phrathat Doi Kong Mu. No idziemy pozwiedzać. Zobaczymy, czy jest jakaś fajna miejscówka, na którą możemy jutro z rana udać się na wschód słońca. Czailiśmy jeszcze jedno miejsce. Jeszcze wyżej jest jedna mała świątynia. Jest szansa, że jest to najwyższy punkt, wierzchołek góry i będzie widać też zachód. Mamy taką nadzieję, bo wchodzimy tutaj, już nam się nie chce mega. Jest zachód. Wow. No piękny zachód, muszę przyznać. Spadamy, zawijamy się na market. Może uda nam się dzisiaj znaleźć turystyczny makaron, który nazywa się Pad Thai. <laughs> Ale wjechała kolacja za pięćdziesiąt batów. Takiego pad thaia jeszcze nie jedliśmy, to jest pad thai zawinięty w omlet jajka. Mmm, pychota. I oczywiście super widok na MaeHongSon. Kupiliśmy sobie jeszcze takie świeczki. Może będą się też trochę dymić na komary. Tu mamy już takie kadzidełka. Się palą, powiem wam, że to pomaga. A to będzie romantiko świeczka.
Posiedzenie.
Za chwilę jeszcze wieczerza wjedzie. Pokażę wam, pokażemy wam, co kupiliśmy na targu. Okej, wjechało żarcie. Jest tak, kiełbasa ze świni, kiełbasa ze świni z nudlami, yy, sajgonki w sosie słodko-pikantnym, do tego jest papaja salat, pierogi chińskie, sałata imbir. Tu są dwa nuggetsy z posypką, yy, jaką?
Serową.
Serową. Więc co? No jemy. Ogólnie to tak, te, te były po dziesięć batów, czyli po złoty dwadzieścia, to dwa pięćdziesiąt, papaja salat pięć złotych, to złoty dwadzieścia i to dwa pięćdziesiąt.
Nie tykaj wszystkiego placek.